Witajcie! Gdy nagrywam te słowa, a mamy czwarty dzień lutego 2021 roku, do zakończenia rozbudowy terminalu pasażerskiego B Katowice Airport pozostało 99 dni. Nazywam się Piotr Adamczyk, jestem PR menadżerem pyrzowickiego lotniska i gorąco zapraszam do obejrzenia vlogowego raportu z rozbudowy terminalu B, w którym podsumujemy styczeń 2021 roku.
No to lecimy i tradycyjnie już dla raportów z rozbudowy terminalu B zaczynamy od południa. Przed terminalem cały czas trwa budowa nowego układu drogowego. Właściwie zakończył się już montaż południowej obudowy dachu, jest taka sama jak w sąsiednich terminalach A i C. Przenieśmy się na północ, do trzech zewnętrznych klatek schodowych. Klatki połączone są z terminalem mostami, służyć będą do zapokładowania pasażerów. W terminalu B bramki do boardingu zlokalizowane będą na dwóch poziomach, w liczbie 10 na parterze i 6 na pierwszym piętrze. Większa liczba bramek, dzięki zewnętrznym klatkom, to jeden z elementów poprawiających przepustowość terminalu. Wróćmy na chwilę nad terminal i zajrzyjmy do jego wnętrza. Tak pod koniec stycznia 2021 roku prezentowała się strefa check-inów. W ogóle to inwestycja weszła w najciekawszą fazę, która związana jest z pracami wykończeniowymi, a w ich gronie jest m.in. montaż sufitów podwieszanych. Tak wygląda sufit, który pojawił się w hali ogólnodostępnej. Przeszklona południowa fasada sprawia, że wewnątrz terminalu jest bardzo jasno. Tutaj widok z drugiego piętra na pierwsze.
Strefa kontroli bezpieczeństwa, którą przypominam, w ramach rozbudowy przenieśliśmy z parteru na pierwsze piętro. Wyjście z fast tracka, hala odlotów na poziomie +1 i wejście do zachodniej klatki do boardingu. Zajrzyjmy do środka. Wewnątrz klatek i mostów, które łączą je z terminalem, pojawiły się szklane ściany rozdzielające dwa ciągi do kolejkowania. Każda z klatek daje możliwość prowadzenia dwóch procesów zapokładowania podróżnych równocześnie. W każdej klatce znajdziemy także windę. Z zewnątrz klatki właściwie są już skończone, zresztą ocencie sami na tych ujęciach. Zajrzyjmy do serca terminalu, a jest nim niewątpliwie bagażownia. 30% wartości przebudowy terminalu B to koszt całkowicie nowej bagażowni z systemem transportu, kontroli bezpieczeństwa i sortowania bagaży rejestrowanych, który obsługiwać będzie 28 stanowisk odprawy biletowo-bagażowej. Realna przepustowość nowej bagażowni to 1885 sztuk bagaży na godzinę.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka vloga Pyrzowickiego Lotniska z raportem z rozbudowy terminalu pasażerskiego B Katowice Airport. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie nam bardzo miło za docenienie naszej pracy. A jeśli macie jakieś pytania co do tej inwestycji, to zadajcie je proszę w komentarzach poniżej, a my postaramy się na nie merytorycznie odpowiedzieć. Jak zawsze gorąco zachęcam do subskrybowania kanału Pyrzowickiego Lotniska na YouTubie, koniecznie z dzwoneczkiem, dzięki temu będziecie na bieżąco i będziecie dostawali powiadomienia o nowych materiałach, które dosyć regularnie staramy się tutaj publikować. Widzimy się w kolejnym odcinku, a tymczasem życzę Wam dużo zdrowia, dbajcie o siebie, uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło. Cześć!